Dzień dobry, mówi Jan Lorek, jest dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jestem w Chełmku. Razem ze mną jest Maciej Bartków. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotykamy się przy okazji wykładu promującego książkę Tajny zamek Niedzica. Czy mógłbyś pokrótce opowiedzieć, co znajdziemy w tej książce?
No, Tajny zamek Niedzica, jak sama nazwa wskazuje, dotyczy historii związanej z zamkiem w Niedzicy, czyli tej historii, którą znamy wszyscy urodzeni, można powiedzieć, lat temu kilkadziesiąt, a dotyczącą ukrytego tam podobno skarbu Inków. Historia ta doczekała się wielu opracowań zarówno prasowych, jak i książkowych. Powstało kilka książek, z reguły ich autorem był Aleksander Rowiński, nieżyjący już niestety, można powiedzieć. Natomiast ja zająłem się tą, no, tą tajemnicą od strony właśnie takiej typowo technicznej. Po prostu zweryfikowałem wszystkie te informacje, które pojawiały się w przestrzeni medialnej. Zweryfikowałem te dokumenty, które miały zaświadczać o prawdziwości tej historii, a także te miejsca, które, w których ród Berzewiczych, ród Beneszów, bo tego dotyczy ta historia, bywał. No i okazało się, iż moim zdaniem, takie, taka też jest konkluzja książki, była to wielka mistyfikacja.
A nad czym obecnie pracujesz?
No w chwili obecnej pracuję zgodnie z prośbą mojego wydawcy Bartka Rdułtowskiego nad zdecydowanie szerszym ujęciem tajemnicy szybu południowego, a więc tego szybu dawnej kopalni Miechowice znajdującej się w Bytomiu, w którym w czasie drugiej wojny światowej, w ostatnich miesiącach drugiej wojny światowej Niemcy mieli ukryć jakieś cenne depozyty. Co nimi miało być, nie wiadomo, ponieważ mowa tu jest i o dziełach sztuki, i o złotach, depozytach bankowych, a także o aktach katowickiego Gestapo. Od czasu wydania pierwszej wersji Tajemnicy Szybu Południowego udało mi się zgromadzić bardzo wiele nowych informacji, zarówno zdjęć, jak i map, relacji, informacji na, na, na temat dotyczący Szybu Południowego i myślę, że ta książka, którą teraz wydamy, mam nadzieję, że w tym roku jeszcze uda się ją zrobić, chociaż to już będzie napisać, to już, chociaż to już będzie trudno. Pokażę ostatecznie, czy coś jest na rzeczy.
Bardzo dziękuję. Państwa zapraszamy do lektury.
Dziękuję.